Kochana babciu, w dniu waszego święta życzymy,
Kochany dziadku, aby radość i pomyślność towarzyszyły wam każdego dnia oraz abyście byli zawsze zdrowi i szczęśliwi. Gdy niewiele tak mamy jeszcze lat, mama, tata, dom, to nasz cały świat. Babcia z dziadkiem są, uśmiechają się, jak nam dobrze z nimi jest. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Dziadek chętnie tak z nami bawi się, babcia czyta nam bajki tuż przed snem. Z nimi wrażeń moc, pięknych przygód sto. Babcia z dziadkiem to jest to. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już. Czy świeci słońce, czy pada deszcz, z babcią i z dziadkiem świat cudowny jest. Czy dmucha wiatr, czy szczypie mróz, z nimi najlepiej wnukom jest i już.
Moja babciu, pieczesz ciasta takie smaczne, że ojej, że ojej. Smażysz pyszne konfitury i najsłodszy robisz krem.
Chodzisz ze mną na spacery, czy to słońce, czy to deszcz, razem z tobą jest mi dobrze, bo najlepszą babcią jesteś. Kiedy zrobię jakąś psotę, gdy rodzice skrzyczą mnie, ty, dziaduniu, mi wybaczysz i przytulisz mocno mnie.
Potem weźmie na kolana i opowie bajek sto. Jesteś, dziadku, najwspanialszy i dlatego kocham cię.
Małemu wnuczkowi słów niewiele trzeba, on tobie, babuniu, chce przychylić niebo.
A chociaż wszystkiego powiedzieć nie umie, jego uściski babcia zrozumie.
Kto mnie może kochać więcej? Smaczne grzejesz moje ręce, zszywasz spodnie, budzisz rano, miód smarujesz mi na chlebie.
Ty mnie kochasz, a ja, babciu, bardzo, bardzo kocham ciebie. Dziś jest także święto dziadka, okazja niezwykle rzadka.
Ja dziadusia kocham szczerze, w jego słowa zawsze wierzę.
Dla dziadunia dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha. Osioł skacze aż do nieba, zawsze dziadka kochać trzeba.
Niech złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia babci spełniała.
Niech pływa rybka w przejrzystej wodzie i trzy życzenia niech spełnia co dzień.
Na Dzień Babci i Dzień Dziadka chcemy Wam złożyć serdeczne życzenia,
byście lat setnych dożyli, nie wiedząc, co to zmartwienia.
Ile gwiazd w wieczornym mroku ponad naszym krajem lśni, tyle życzymy drogim dziadkom jasnych i szczęśliwych dni.
Kochani dziadkowie, z okazji waszego święta życzymy wam dużo zdrowia
oraz wszystkiego, co najpiękniejsze. Jednocześnie chcemy podziękować za waszą troskę, ciepło i miłość.
Kochamy was i dziękujemy, że dla nas jesteście.